Witam Państwa na drugich zajęciach i na moim kanale. Po zapoznaniu się na pierwszej lekcji z zasadami wymowy przyszedł dzisiaj czas na tworzenie najprostszych zdań oznajmujących. Nasze dzisiejsze zdania będą składały się tylko z podmiotu i orzeczenia. Naszym podmiotem będą na razie tylko zaimki osobowe, a orzeczeniem dwa czasowniki sein, czyli być, i werden, czyli stać się, zostać. Jeśli ktoś chce zapoznać się z opisem powyższych części zdania i z odmianą powyższych czasowników, zapraszam do osobnego filmu, w którym wyjaśniam wszystkie te gramatyczne zagadnienia, a film ten znajdzie się pod niniejszą krótką prezentacją, w której chodzi nam głównie o powtarzanie zdań. Tak więc proszę powtarzać za mną zdania, które po lewej stronie zawierają czasownik być, czyli sein, a po prawej czasownik stać się, zostać, czyli werden. Przypomnę tylko, iż naszym podmiotem są na razie tylko zaimki osobowe, a więc podmiot najprostszy. Pragnę jeszcze tylko wzmiankować, iż tutaj zaimki osobowe ułożone są w kolejności takiej podręcznikowej, czyli tradycyjnej, a więc na razie zdania te jakby wydają się ułożone po kolei, a więc łatwiej. Proszę powtarzać za mną. Ich bin. Jestem. Ja jestem. Ich werde. Zostaję. Ja zostaję. Du bist. Jesteś. Ty jesteś. Du wirst. Zostajesz. Ty zostajesz. Er ist. On jest. Er wird. On staje się. Sie ist. Ona jest. I sie wird. Ona staje się. Es ist. Ono jest. Es wird. Ono zostaje.
Wir sind. Jesteśmy, my jesteśmy. Wir werden. Zostajemy, my zostajemy. Ihr seid. Jesteście, wy jesteście. Ihr werdet. Stajecie się, wy stajecie się. Sie sind. Oni są lub one są. Sie werden. Oni zostają, one zostają. A teraz będziemy powtarzać te same zdania, ale już z pomieszanymi czasownikami i zaimkami. A więc na wyrywki. Zadanie nieco trudniejsze, ale damy radę. I tak. Wir werden. Zostajemy, my zostajemy. Ihr seid. Jesteście, wy jesteście. Du wirst. Stajesz się, ty stajesz się. Sie sind. Oni lub one są. Ich bin. Jestem, ja jestem. Ihr werdet. Stajecie się, wy stajecie się. Er ist, on jest. Sie wird. Ona zostaje. Es wird. Ono zostaje. Du bist. Jesteś. Ty jesteś. Wir sind. Jesteśmy. My jesteśmy. Sie ist. Ona jest. Ich werde. Staję się. Ja staję się.
Er wird, on zostaje. Proponuję, abyście Państwo te naprawdę najkrótsze zdania mówili sobie na głos w swojej własnej kolejności, a nie takiej, jak akurat ja tutaj ułożyłam. Proszę powtarzać te zdania, a na następnych zajęciach, na które zapraszam, dodamy do tych zdań tak zwane orzeczniki, czyli przymiotniki, czyli po ludzku mówiąc opis. Czyli zdania będą już dłuższe i bardziej treściwe, bowiem będziemy mówili na przykład du bist nett, czyli jesteś miły. Zapraszam na następne zajęcia i na dłuższe zdania, a na dzisiaj to już by było na tyle. Do zobaczenia, dziękuję za uwagę.